Witam Was wszystkich, tu vronek i w tym momencie zakończymy serię deków podstawowych. Właśnie przed Wami zaraz zaprezentuję Wam dokładnie, omówię ostatni podstawowy deck dla kapłana tym razem. Jest to deck tylko i wyłącznie z kart podstawowych, jeszcze raz to powiem, czyli tych, które zdobywamy po wbiciu maksymalnie 10 poziomu na, w tym wypadku, kapłanie i nie musimy wydawać ani jednej złotóweczki, grosika, ani jednego proszku, nic. To wszystko mamy w pakiecie za darmo od twórców gry. Wystarczy tylko sobie odblokować, dobijając, tak jak mówiłem, 10 poziom. Dobra, no i co tutaj mamy? Zaczynamy od dwóch słów mocy tarcza. Jest to bardzo fajna karta, zwłaszcza w tych dekach podstawowych, ze względu na to, że dobieramy kartę. Bardzo ważne we wszelakich karciankach, a w Hearthstone'ie szczególnie, jest to dobieranie kart. Dlatego bardzo dobrze, jeżeli karta, której używamy, zastępuje samą siebie, tak jakby dobierając nową kartę. Tak jak w tym wypadku. Zużywamy za jeden many kartę, która dodaje 2 punkty zdrowia stronnikowi i jeszcze dobieramy kartę. Zwróćcie uwagę, że zazwyczaj dobieranie karty nie odbywa się w stosunku 1 many do jednej karty. Prawda? Zauważcie, że na przykład u maga dobieramy dwie karty za 3 many, prawda? Okej, dlatego, że w jednej karcie dobieramy dwie, więc to w ogóle jest super. No ale tutaj jest rewelacyjna karta, ponieważ oprócz samego dobierania karty jeszcze dodaje stronnikowi 2 do zdrowia. Więc to jest naprawdę spoko. No wymusza to na nas użycie tego na jakimś stronniku. Stąd też to jest troszeczkę minus, bo nie można jej zagrać po prostu w pierwszej rundzie od tak. No ale nie zmienia to faktu, że jest dość mocną kartą. Następnie mamy Święty Cios. Generalnie Święty Cios to karta, która zadaje za 1 many 2 obrażeń, czyli w zasadzie odwrotność umiejętności klasowej maga, tak? Ponieważ mag za 2 many zadaje 1 obrażeń, tu mam za 1 2. No tylko, że tego oczywiście użyjemy rzadziej, no ale nie zmienia to faktu, że jest to też dość mocna karta jak na 1 many. Za te 2 punkty obrażeń możemy zabić spokojnie kartę dwumanową, od chociażby Raptora, Gluta, coś takiego. No, czy coś wyżej, no niektóre wyższe karty też się zdarzają, ale to już raczej sytuacyjnie, prawda? Mamy dwie gorliwe kapłanki, czyli coś, co każdy kapłan lubi, a wszyscy inni nienawidzą, ponieważ jest to karta, która umożliwia nam znowu dobieranie niesamowitej ilości kart. Co prawda wiąże się to z pewnym problemem, bo przeciwnik może, już zdarzały się takie filmy, na których jeżeli ktoś wystawił dwie gorliwe kapłanki, przeciwnik przejeżdżał mu calusieńką talię i zabijał go obrażeniami ze zmęczenia. No ale bądźmy szczerzy, to się rzadko zdarza i przeciwnik też musi być kapłanem i też musi, że tak powiem, no, mieć odpowiednie karty akurat przypadkiem na ręce, więc no, ta gorliwa kapłanka wciąż jest spoko kartą, zwłaszcza że możemy ją wpuścić w pierwszej rundzie, ma 3 punkty życia, więc ona długo, długo postoi na tym stole.
No i jeden punkt obrażeń, ale ona tutaj nie jest od zadawania obrażeń, taka jest prawda. Ona jest tutaj od po prostu dobierania nam kart. Także możemy używać jej w pierwszej rundzie, ale zazwyczaj rozważniej jest używać jej później, kiedy rzeczywiście wyciągniemy z niej jakieś karty. Tak, w pierwszej rundzie może się okazać, że ona wejdzie i zginie, no i kart nie ma. Oczywiście no, lepiej zagrać ją niż nic, jasna sprawa. Ok, następnie mamy kartę typowo kontrolną, Słowo Cienia Ból, które niszczy stronnika z atakiem 3 lub mniejszym. Bardzo fajna karta, ponieważ mamy removal za 2 many, oczywiście z ograniczeniami, no ale nie zmienia to faktu, że ten removal potrafi zniszczyć od chociażby, powiedzmy, jest taka karta z naxxramas, która jest bardzo popularna, ostatnio Pan Śmierci, 2 punkty ataku, dziękuję, do widzenia. No i generalnie tych kart, które niszczymy Słowem Cienia, jest naprawdę dużo i to nie tylko takich tanich, popatrzcie na przykład Śluzożer, chociażby Maexxna, to wszystko są karty, popatrzcie, 6 many, 5 many i one wszystkie giną po prostu od naszego Słowa Cienia, prawda? Więc jest ok. No oczywiście zazwyczaj używamy tego do słabszych kart, no ale nie zmienia to faktu, że i na mocniejszych może się przydać. Mamy też dwóch gryzlich żelaznoskórych, jest to jednostka z tauntem, 3 punkty życia, 3 punkty ataku, no standardzik, wiecie, to o nim też już parę razy wspominałem. Mamy kapłankę Straceńczego Słońca, której wartość jest niesamowita, jeżeli możemy dopakować rzeczywiście naszego stworka +1/+1 jakiegoś innego na stole. No właśnie, wymaga to dwóch kart tak naprawdę, czy to rzuconych w jednej turze późniejszej, czy po prostu z opóźnieniem jednoturowym, no ale nie zmienia to faktu, że to +1/+1 nieraz i ratuje nam życie, skórę i tak naprawdę jest bardzo przydatne. Mamy jednego ogrzego maga, który tutaj w zasadzie jest po to, żeby, popatrzcie, za 5 many zadajemy już 3 obrażeń, prawda, świętym ciosem, to już troszkę lepiej, no nie? Możemy też rozbłyskiem świętości lepiej się uleczyć i mocniej, dotkliwiej zaatakować przeciwnika, więc ten ogrzymag jest jeden, bo on tutaj jest, aby właśnie troszeczkę zwiększyć na ten spell power, ale nie ma tak dużo zaklęć, więc sam jeden jedyny wystarczy. Następnie mamy Tazdingo, tarczowego Senjinu, dwie sztuki. No, na temat tej karty rozwodziłem się nieraz, jest ona rewelacyjna, ponieważ ma 5 punktów życia za 4 many i prowokację, co sprawia, że jest odporna na mnóstwo rzeczy. Nie na wszystkie, ale na mnóstwo rzeczy jest odporna i po prostu no, ciężko to obejść. 3 punkty ataku to też wcale nie jest taka zła statystyka, ponieważ aż 3, no według mnie bardzo fajna karta. Popatrzcie, ma statystyki sumarycznie o 1 mniejsze niż Yeti, no ale ma prowokację za to. No i właśnie, kolejna karta to ten nasz znany wszystkim Yeti, który jest jedną z najlepszych kart w grze, mimo braku umiejętności, ponieważ jego statystyki są rewelacyjne i zwróćcie też uwagę, że te 4 punkty ataku sprawiają, że jest odporny na wszelakie słowa cienia. Oj, bo przeminąłem słowo cienia śmierć, przepraszam. I Jezu, jak to się stało? Słowo cienia ból i cienia śmierć. <gasps> Przeskoczyłem dwie karty. Och mein Gott, bagienny raptor i żrący bagienny szlam. No więc właśnie, To jest to samo. Tylko że Glut ma jeszcze umiejętność, z której, tak jak już też powtarzałem nieraz, nie będziemy często korzystać, aczkolwiek jeżeli tylko jest opcja gry z przeciwnikiem, który ma broń, to wiadomo, że staramy się przytrzymać w miarę możliwości tą kartę i użyć jej dopiero, kiedy on wystawi broń. No i słowo cienia śmierci, czyli niszczymy stronnika z atakiem 5 lub większym, czyli tak naprawdę zostaje właśnie ta luka na czteroatakowe stwory, no ale słowo cienia śmierci jest świetnym removalem na wszelakie złe, ogromne bestie, które pojawiają się w późniejszych fazach gry. A wracając tutaj, popatrzcie na tego Yetiego właśnie. On ma 4 punkty ataku, czyli idealnie mieści się w tej luce, która sprawia, że nie da się go tymi słowami cienia skasować. No jest to spoko. Jest to naprawdę spoko. Poza tym, tak jak mówię, gość ma świetne statystyki, nie boi mi się żadnych silence'ów. Tak naprawdę ciężko go zabić przez 5 punktów życia, a 4 punkty ataku sprawiają, że swoje zrobi, swoje zabije. Bardzo często traduje nam on jeden za dwie karty przeciwnika, nawet za 3 przy odrobinie szczęścia, więc to jest naprawdę spoko. Mamy dalej, a właśnie, a jeżeli traduje za 1 za 1, to zazwyczaj z kartą droższą, manowo, w związku z czym i tak jesteśmy na plus. Mamy rozbłysk świętości, czyli kontrę na wszelkiego rodzaju Zooloki, wszelkiego rodzaju face huntery i tak dalej, ponieważ zadajemy 2 punkty obrażeń po całym stole, leczymy wszystkie nasze jednostki po 2. No jest to rewelacyjna sprawa, zwłaszcza w połączeniu z gorliwą kapłanką czy z ogrzym magiem, ponieważ generalnie czy zwiększają się te obrażenia, czy dobieramy jeszcze karty. No świetna sprawa. Następnie mamy uzdrawiaczkę mrocznołuskich, która też leczy wszystkie nasze przyjazne postacie za 2, również ma 4 punkty ataku i 5 punktów życia, czyli podobnie jak Yeti, ale jej umiejętność jest nieoceniona w niektórych momentach, ponieważ tak, ona też leczy naszego bohatera, również, nie tylko jednostki. Następnie mamy dwa ogry z głazograbych, czyli takie wielkie grubasy, które nie mają żadnych umiejętności, są pierońsko ciężkie do zabicia bezpośrednio. Na przykład Fireball już go nie skasuje. Co prawda Fireball plus Hero Power już tak, no ale to wciąż jest 6 many, tak? Czyli przeciwnik musi zużyć co najmniej tyle samo many, żeby go się pozbyć. Nawet jeżeli zostanie spolimorfowany i zabity z Hero Powera, to wciąż jest 6 many, więc jasne, lepiej żeby nie, ale <laughs> wiecie, wciąż jesteśmy przynajmniej na 0. No i na sam koniec mamy jedną kontrolę umysłu, jedną, ponieważ tak naprawdę w momencie, w którym ona kosztuje 10 many, zużywamy kontrolę umysłu i nie robimy nic więcej. Więc no chyba że zostawiliśmy sobie coina, ale ten coin też nam niewiele da, bo za jeden many to my tu za bardzo nie poczarujemy. Możemy sobie dopakować tego naszego stwora co najwyżej, czy tam rzucić gorliwą kapłankę. No ale generalnie kontrola umysłu jest bardzo fajnym zaklęciem, bardzo upierdliwym dla przeciwników, ale niestety zużywa nam całą manę, w związku z czym no jesteśmy uziemieni na jedną rundę. Więc generalnie trzeba jej używać z głową. No a teraz standardowo czas na prezentację. Dobra, jak widzicie, przeciwnikiem jest Gul'dan, w związku z czym obstawiam przy tej randze 13 myślę, że to będzie Zoolock. W związku z czym rozbłysk świętości zostaje, natomiast Ogrzymak i Słowo Cienia Śmierć znikają. Zastanawiam się nad Yetim, szczerze powiem. Ale Nie, Yeti zostaje. On jest mocną kartą, 5 punktów życia sprawi, że będzie mi tu ładnie tradował. Natomiast, o proszę. Już fajnie, już jest ok, bo całkiem sympatyczna sytuacja i popatrzmy, przeciwnik nic nie robi, więc może to być jednak handlock i wtedy będzie to delikatnie mówiąc problem, ale na razie jeszcze nie jest. Dobra, więc ja zaczynam od coina i gluta. That's all for now. Jest słowo cienia śmierci. O, widzę, że przyszło przed chwilką. To świetnie, bo jeżeli to jest handlock, to ono jak najbardziej się tutaj przyda. Także wybornie, wybornie, wybornie. Co prawda nie mam za bardzo co zrobić w drugiej rundzie. O, a więc jednak jest to, tak jak mówiłem, jak mu jest? Oh, goddammit. Zoolock. Okej, mógłbym teraz słowem mocy tarcza dobrać sobie kartę, ale słuchajcie, o co chodzi? Chodzi o to, że jestem niemal pewny, że przeciwnik zaraz rzuci na niego Power Overwhelming i go sobie zabije, albo w jakiś inny sposób go skasuje. W związku z czym wolę po prostu go pojechać za 3 i skończyć rundę. Za chwilkę ja sobie mogę wrzucić Grizzly'ego, więc to jest żaden problem, wręcz przeciwnie. O, od przeciwnika. O, golem zbożowy, a to ciekawe. Dobra, no to teraz mogę na luzie wrzucić sobie właśnie golema, Jezu, Grizzly'ego, nie golema. I dalej za trójeczkę lecieć prosto w przeciwnika, klepiąc go po pysku ile wlezie. Widzicie, w razie czego jest tutaj ten rozbłysk świętości za dwie rundy. Za rundkę mogę wrzucić Yetiego, mogę, no opcji jest niesamowita ilość. Jestem tylko ciekaw co... O, Krasnal z czarnorytnych, proszę bardzo. I tyle jeśli chodzi o mojego Yetiego. No niestety, niestety. Ale za to teraz, o, Tazdingo. Proszę, jak fajnie. Tazdingo idealnie się tutaj wpasuje, a ja dalej za 3 i jadę w przeciwnika. Obijam go. Generalnie obijam go też ze względu na jego Hero Power, ponieważ jeżeli on zacznie z niego korzystać, a w końcu raczej zacznie, no to okaże... Och, god damn. <clears throat> Akurat Wilkor Alfa. No i żegnamy też Glutka. No niestety. Jeszcze ma trzymany, więc... Och, płomienny chochlik. Proszę, proszę i moc krwi. No właśnie. I teraz słuchajcie. Widzicie, cholera jasna, on ma tutaj tego Death Rattle wrzuconego i jakby mu to ładnie skontrować. No, generalnie w tym momencie ma obrażeń na stole 8, 10, 11, prawda? Jeżeli ja zabiję rozbłyskiem świętości większość z tego, zostanie mu tylko 4-4 Nerubianin. I to wciąż będzie dobra wymiana, dlatego w zasadzie nie mam wątpliwości i mimo iż powstanie ten 4-4 Nerubianin, to wciąż jest tylko jeden zamiast całego stada stworów, więc wydaje mi się, że i tak jestem na plus w tym momencie. Popatrzmy, co on zrobi. Drugie nerubiańskie jajo wrzuci.
I jeszcze golema zbożowego. Ok, następnie A jeszcze trędowaty gnom, ale się wysypał skubany. No Zulok, tylko w wersji Death Rattle. Ok, u mnie ogr z głazograbych, o proszę. I to jest świetna karta w tym momencie, ponieważ to jest taka gruba łajza, którą przeciwnik, owszem, będzie mógł zabić, ale przy sporych stratach mi się wydaje. A grubiański sierżant za 4 i co jeszcze poleci? A, i Soulfire. Hop, więc wyrzucę jeszcze upiornego pajęczaka. Nie wiem, czemu gość go nie użył, ma przecież 6 many do cholery i dobiera kartę. No ale to już jego sprawa. Dobiera kartę, następnie atakuje mnie jeszcze za 6. Ok, i mamy koniec rundy. No i w tym momencie ja sobie tak wrzucę Yetiego, to na pewno. Na pewno świętym ogniem skasuję mu małego knypka. Hop, a za pozostałe dwa many dołożę jeszcze, dołożę jeszcze, dołożę jeszcze, dołożę jeszcze. A, nie, zrobię sobie słowo mocy tarczę na Yetiego. Hop, i mam jeszcze jedną gorliwą kapłankę, którą sobie wsadzę, żeby tutaj stała. Mam drugą w ręce, więc spoko. Nawet jeżeli on ją zabije, to jest ok. Co prawda punkty życia zbliżają nam się powoli do tego samego poziomu. Przeciwnik life tapuje, dobierając kartę i wrzuca wędrowca pustki, a następnie upiornego pajęczaka i wjeżdża we mnie za szóstkę. Tak jest. No cóż, co ja tutaj mam? Ja tutaj dostałem Grizzliego. Dobra, no to zaczniemy od skasowania mu tego pana i zastanawiam się, uleczyć 6 many mi zostanie. Dobra, w razie czego nie będzie źle. Dobieram sobie jedną kartę. Hop. Co to jest? Rozbłysk świętości. Ojojoj, to jeszcze nie teraz. Teraz na razie muszę wrzucić tutaj Grizzliego. Muszę wrzucić... Muszę, nie muszę. Słuchajcie, bo jakby to zrobić? Mam rozbłysk świętości kolejny, więc wypadałoby w jakiś sposób go tu uszkodzić. Najlepiej zabić mu tego golema zbożowego i zabić mu upiornego pajęczaka, więc zaatakuję upiornego pajęczaka. Zostanę sobie tu na 2 punktach życia, więc jest ok. Dołożę jeszcze jednego, bo teraz przeciwnik generalnie, tak zakładam, że zaatakuje pajęczakiem w Grizzliego, zaatakuje golemem w Grizzliego, zrobi mu się dużo stworków, no więc mogłem w sumie kapłanką nie atakować tu. No a Nerubianinem poleci albo we mnie, albo w Yetiego, to bez sensu, ewentualnie w kapłankę którąś, więc zrzucam jeszcze jednego gluta, jeszcze jedną kapłankę, mając tutaj troszkę przewagę, jeśli chodzi o ilość stworów. No i co, przeciwnik life tapuje. Generalnie rzecz biorąc, jestem w stanie go teraz zabić, więc on dorzuca jeszcze nożownika, on dobre zagranie. Hop. I tak jak mówiłem, tak, tworzą mu się dwa stworki, którymi strzela w moje jednostki. O proszę. Jeszcze grabarz.
No, źle zrobił troszeczkę. Teraz i tak musi dobić misiaczka. I ubił mi jedną kapłankę. Skubany nożownik, ale wycelował. No i został mu tylko 4-4 Nerubianin, którym co zrobi? Atakuje Gluta? Czy kapłankę? Możesz zabić kapłankę, ja nie potrzebuję więcej drawa. Gluta lepiej nie. No dobra. Jednak zabił Gluta. W związku z tym mam Mind Control, ale i tak nie mogę go jeszcze użyć. W związku z tym zrobimy tak, że ja mu ten stół cały wyczyszczę. Rozbłyskiem świętości. Jeps. Hop, dobieram sobie jeszcze jedną kartę dzięki kapłance. Pojawia się u przeciwnika Nerubianin, którego ja oczywiście zabijam od razu moim Yeti i leczę sobie czym prędzej Yetiego na wszelki wypadek i dokładam... O, no i proszę bardzo. Generalnie <laughs> udało się wygrać i to bez żadnego kompletnie problemu. Okej, więc no, nie wszystkich kart udało się użyć, to raczej było do przewidzenia, ale zauważcie, że podstawowy kapłan kontruje deck, który jest uznawany za jeden z najbardziej wkurzających i irytujących decków w obecnej mecie. The Zoolock. Deck, który zabija szybko i skutecznie. Oczywiście jego problemem jest to, że jeżeli wyczyści się stół przeciwnika, znaczy jeżeli wyczyści się stół i zniszczy się wszystkie stworki, no to on strasznie kuleje, bo to są tanie stworki w ilości dużej. No i akurat dlatego wydaje mi się, że ten podstawowy deck jest tutaj ok, ponieważ w tym momencie jest dużo Zooloków, zwłaszcza na tych wyższych rangach, w sensie wyższych, czyli tak 13+, czyli 14, 15 i tak dalej, w górę. W sensie tych słabszych rang, ponieważ jest to deck bardzo skuteczny i dość tani w produkcji, jeśli chodzi o proszki. Dlatego uważam, że ten deck świetnie nadaje się chociażby do gry z tego względu, że kontruje nam tak upierdliwą rzecz jak Warlock. Natomiast co jeszcze można by tutaj było zrobić? Generalnie to, tak jak mówię, jest deck podstawowy, więc nie czujcie się zmuszeni do gry nim tylko dlatego, że jest tak zrobiony. Jest on skuteczny, jest on bardzo dobry, ale nie zmienia to faktu, że z kartami niepodstawowymi byłby lepszy. No taka jest prawda. Zresztą ogólnie, no, kapłan zaczyna błyszczeć tak bardzo, bardzo w momencie, w którym mamy tutaj karty nie tylko podstawowe, ale też troszkę bardziej eksperckie one się tu nazywają, prawda? No nic, słuchajcie, oczywiście dawajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Jest to, tak jak mówiłem, ostatni odcinek z tej serii deków podstawowych. Za jakiś czas pewnie trzeba będzie ją odświeżyć, ale to jeszcze nie teraz. Na razie korzystajcie, czerpcie ile możecie, ponieważ są to naprawdę porządne deki, którymi, jak sami widzieliście oglądając filmy, można ugrać całkiem, całkiem sporo. Dobra, tyle na teraz, także zapraszam Was już jutro po więcej. Oczywiście linki do kanału, do subskrybowania i do Facebooka są po lewej stronie w dolnym rogu, jak zwykle bez zmian. Natomiast ja zapraszam Was dziś jeszcze na kolejne filmy, no i po więcej już jutro. Także trzymajcie się. Hej, hej!